Hej, to Ryba. Dziś przychodzę do Was z kolejnym albumem. Tak, album jest wymiarów sześć i pół na sześć i pół cala. Karty są sześć jedna ósma na sześć jedna ósma. W głównej mierze są zrobione z tej kolekcji. Jest jeszcze oprócz tego z kolekcji Mintaj. By Karola jest zrobiony z kolekcji Seventh Hand. Dobrze? <laughs> Seven Heaven. Se, Heaven Seven? Seven Heaven? Cholera. Nie pamiętam. Seventh Heaven, dobra. Widzicie, kurde, ja to jednak jestem... Ja się w tych kolekcjach to gubię. I jeszcze oprócz tego jest kolekcja też Craft O'Clock Felicity. Okładka jest, pierwszy raz zrobiłam miękką okładkę. Stwierdziłam, że w sumie spróbuję. Także jest ona mięciutka, jest z materiału. No i co? I teraz tak, na okładce mamy kolekcję, kolekcję po prostu papiery przyszyte z kolekcji, przyszyte na maszynie, ułożone w jakiś taki nieregularny sposób, wyciski z formy, troszkę sizalu, kwiatki oczywiście. Ups. <laughs> Wybaczcie, muszę to teraz jakoś zawiesić. Nie, wiecie co, mam nową pracownię i kurde, nie, nie wiem, gdzie mam dać telefon, trudno, spróbuję nagrać z ręki. <laughs> I okej, mamy kwiatki z foamiranu, troszkę koronki. E, tutaj w środku mamy kuleczki trzy D i mikrokulki. E, na grzbiecie jest przywiązana gumka. Album ma pięć kart. Um, czekajcie, siądę sobie. Jest przywiązana tutaj wstążeczka też ta vintage. I tutaj mam z koralików. To moje, są moje jakieś stare koraliki. Bardzo długo mi to leżało i stwierdziłam, że będzie mi to tu pasować. Album jest ogólnie taki kobiecy, wiecie, taki uniwersalny. I zamykany jest też na wstążeczkę vintage. Boże, dawno nie kręciłam z łapy. Sorry, w ogóle będzie Wam trząsło jak szlak. Jeszcze <laughs> nie umiem rozwiązać. Co mi się to tak związało teraz? Jezus, sorry. Wybaczcie mi to. Mogę Was położyć? Położę Was. Możecie sobie na mnie popatrzeć. Chociaż nie ma na co patrzeć, ale... Ale co tam? Ja nie wiem, jak ja to zawiązałam. Boże drogi, sierota jestem po prostu. Nie wiem nawet, czy mnie widać. Ej, wiecie co? Zrobił mi się supeł. No chyba się załamie. A nie chce mi się nagrywać dwa razy filmu.
Także zobaczcie. Nie śmiejcie się za bardzo. Trzy godziny później. No! Jesus. Dobra, udało się. Chodźcie tu. Dobra, coś mi się wyłączyło i tak. No dobra, otwieramy. E, album jest wykonany na czarnej bazie, jak widać. E, na pierwszej stronie, czyli okładkowej, mamy klapeczkę zamykaną na magnesik. W środku mamy kieszonkę. W kieszonce mamy e, tagusia i taką rameczkę. Tutaj można, są otwory, można takie mini zdjęcie sobie wsadzić. Wiecie, to są album, to jest album dla skraperki, nie wiem jeszcze dla której, e, więc ona sobie zawsze może dociąć zdjęcie na wymiar. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie, a tutaj mamy gotową matę na zdjęcie dziewięć na piętnaście. Przygotowałam sobie nawet takie zdjęcie, żeby Wam pokazać i że zostanie taka ładna rameczka. No. Także tak. O. Zamykamy. Kolejna strona jest to e, taka. Nie jest mi dane nagrać ten film w całości. E, tak, tu mamy ramkę z taką z przeszyciami. To jest ramka z AliExpress. E, I mamy w środku matę na zdjęcie dociętą. Wchodź tu. Jezu, jak dawno z ręki nie nagrywałam, Jesus. Stronę mamy wykończone dziurkaczem ozdobnym Marty Stuart. E, koronka. I tutaj mamy tak, tutaj mamy tagusia. Mm, zamykany na ćwiek i sznureczek. Na sznureczku mamy serduszko. No i otwieramy. Mamy oczywiście miejsce na zdjęcie. I tutaj mamy belly band. Ten belly band mam dzięki Asi Szulik. Zdradziła mi linka. No i mamy maty. Do tego mamy tutaj mamy kieszonkę. W kieszonce mamy znowu maty dwie. Tutaj jest ta mata z wykrojnika i znowu mamy też taga. Tutaj mamy taką połówkę strony jakby dociętą i na tej połówce zamykane na wstążeczkę vintage mamy też książeczkę. Na drugiej stronie jest miejsce na zdjęcie. Z tej strony mamy klapkę, na której zmieszczą się dwa zdjęcia z tej i z tej. I kieszonkę, w kieszonce mamy matę i znowu taką matę i tagusia.
Następnie mamy wodospad, trzy karty no, na zdjęcia. I znowu połówka strony i mamy matę. Tutaj taka mata ozdobna z kolekcji z Primy. I na tej stronie znowu mamy książeczkę taką samą jak tam. Z tej strony mamy głęboką kieszeń. W głębokiej kieszeni mamy dwie maty, takie zwykłe i jedną taką ozdobną. I tutaj mamy, tak, tu jest mata wyciągana, tak jakby forma książeczki. A tutaj mamy jeszcze do tego otwieraną klapeczkę. I to wszystko jest na magnesik, także wszystko się trzyma. Ostatnia strona to po prostu zwykła mata na zdjęcie. I tu na ostatniej stronie jest również miejsce po prostu na zdjęcie. No. Tak wygląda album. Sorry za te wszystkie perturbacje, <laughs> ale no, taki spontan w sumie trochę, bo nie mam czasu, zaraz muszę śmigać po dziecko do przedszkola. Także mam nadzieję, że Wam się film podobał. Album Wam się podoba, znaczy się i, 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 i co? I zapraszam Was do następnego filmu. Pa!